Każdego dnia dzięki pracy naszych zmysłów możemy poznawać, doznawać otaczający nas świat. Dotyk, smak, słuch, węch i wzrok. Czy któryś z nich jest najważniejszy? Czy wszystkie zmysły rozwijają się tak samo? W momencie narodzin najsłabiej rozwiniętym zmysłem człowieka jest wzrok. Jednocześnie jest on najważniejszy, gdyż dostarcza nam ponad 80% informacji o otaczającej nas rzeczywistości. Doznania wzrokowe bardzo silnie oddziaływują na nasz układ nerwowy. Naukowcy przypuszczają, że to właśnie dlatego w momencie narodzin nasz zmysł wzroku jest najsłabiej rozwinięty spośród wszystkich zmysłów. Mózg dziecka i jego układ nerwowy potrzebują czasu, aby przystosować się do nowej rzeczywistości. Kolejnym ważnym elementem wpływającym na rozwój oka jest światło. Receptory w naszym oku odpowiedzialne za widzenie potrzebują światła naturalnego, aby móc się rozwijać. Dlatego w momencie narodzin noworodek widzi bardzo słabo, w pierwszych tygodniach życia jedynie w odległości około 30-40 cm. Z czasem, gdy oko się rozwija, dziecko mniej śpi, do oka dociera więcej światła, ostrość wzroku poprawia się. Badania elektrofizjologiczne pokazują, że około 6 miesiąca życia narząd wzroku dziecka potrafi odbierać bodźce świetlne tak samo jak oko osoby dorosłej. Jednak ostrość wzroku porównywalną do osoby dorosłej dziecko osiąga dopiero około 2-3 roku życia. Oko jako narząd rośnie aż do końca okresu dojrzewania człowieka. Przez ten czas w jego strukturach zachodzą różne zmiany. Między innymi gałka oczna wydłuża się, soczewka w oku traci swoją moc, a rogówka staje się bardziej płaska. W tym czasie mogą pojawić się także różne nieprawidłowości w rozwoju narządu wzroku, które będą wpływać na widzenie. Ponieważ ostrość wzroku poprawia się wraz z wiekiem, dziecko nie ma porównania, jak można widzieć inaczej, czy można widzieć lepiej. Odpowiadając na postawione dziś pytanie, dziecko nie wie, że widzi źle. Dlatego tak ważna jest profilaktyka. Z doświadczenia wiem, że gdy dziecko zaczyna zgłaszać, że chyba coś jest nie tak, że być może gorzej widzi, jego wada wzroku czy zaburzenia w pracy układu wzrokowego są już bardzo zaawansowane. Badając regularnie wzrok dziecka, w momencie wystąpienia wady wzroku możemy szybko zareagować, powstrzymując pojawienie się następstw złego widzenia, którymi najczęściej są niedowidzenie lub zez. Zatem jak często badać wzrok dziecka u specjalisty? Raz w roku lub od razu, gdy nas tylko coś zaniepokoi.
Czy można sprawdzić, jak dziecko widzi w domowych warunkach? Można i jest na to bardzo prosty sposób. Wystarczy zasłonić na chwilę jedno oko, a następnie drugie, patrząc w dal na umówiony punkt i zapytać, czy widać go tak samo. U młodszych dzieci wystarczy zasłonić jedno oko, a następnie drugie i obserwować jego reakcję. Dziecko, które jeszcze nie mówi, na pewno pokaże nam swoje niezadowolenie, gdy zasłonimy mu jego lepsze oko. Ten test polecam też wszystkim dorosłym, a gdy dziecko zgłosi różnicę lub sami ją zauważycie, udajcie się niezwłocznie do specjalisty. Warto dbać o najważniejszy z naszych zmysłów, cieszyć się dobrym widzeniem i pamiętać, że dziecko nie wie, że widzi źle. Czy dziecko wie, że widzi źle? Zatem podsumowując, dziecko nie wie, że widzi źle, to my dorośli musimy dbać o regularne badania wzroku dzieci.